Dzień dobry, witamy Państwa w nowym odcinku o konwencji vlogowej.
Cześć, dawno się nie widzieliśmy, więc witajcie.
Nic nie nagrywaliśmy, bo nic ciekawego się u nas nie działo, ale teraz dostaliśmy zaproszenie na urodziny do pewnego karawaningowca też, zwanego teściem Ewy Tatem. I jedziemy właśnie po prezent dla niego, bardzo fajny, to zaraz Wam pokażemy. Pociąg nie jedzie. Szlaban się zaciął w połowie, chyba puknął tego dostawczaka białego. Nie zamknął się. I pociągu nie ma.
Już 5 minut stoi.
I stoimy. Może jak się szlaban nie zamknie, to pociąg ma czerwone i nie jedzie.
Idź dopchnij tamten szlaban.
Chyba ruszył w trybie awaryjnym jakoś wolno. Staje przed przejazdem. A my, bo nie powiedziałem, jedziemy do Mrągowa dzisiaj. Spotykamy się w połowie drogi, bo oni będą jechali z Gdańska. Więc sobie wybraliśmy taką miejscówkę mazurską. Zobaczymy, co w Mrągowie słychać w zimie. Odwiedzimy tamtejsze kempingi i zobaczymy, co fajnego tam jest. Po kilku minutach pojawił się następny pociąg z drugiej strony. Ciekawe, czy kiedyś stąd ruszymy. O, ten gościu stał między szlabanem a torami. W naszą stronę się otworzyło, a w tamtą stronę zamknięte cały czas jest. No dobra, jakoś ludzie zaczęli jechać. Z jednej strony szlaban zamknięty, z drugiej otwarty. Świeciły się czerwone światła.
Za 400 metrów skręć w lewo.
Ale przejechaliśmy, bo przejazd obok był otwarty, więc to chyba awaria była. A tutaj korasek po horyzont. O taki o jest prezent. Bardziej go pokażemy, jak dojedziemy. Po niecałych 5 godzinach jazdy i przejechaniu 200 chyba 40 kilometrów dotarliśmy do naszej bazy, gdzie będziemy stacjonować, a tu jest wszystko zajęte. Zobacz. Nie ma gdzie stanąć. To tu na środku zostawiam.
Awaryjne tylko wrzuć.
O, tu za nim.
Działa. O, działa. To ty śpisz na lewym czy na prawym?
No twoje to chyba zielone, nie? I co, jak wyszedł?
No chyba dobrze.
To jest przyczepka Angielka, bo ma z lewej strony drzwi. <laughs> Do zjedzenia będzie. Nawet koła ma. I zderzaki, i okna.
No ma. No.
My idziemy teraz na kolację i zjeść ten tort i widzimy się pewnie jutro podczas obczajania Mrągowa. I witamy w nowym dniu. Pogoda idealna na zwiedzanie Mrągowa. Leje deszcz. Mrągowo jest położone nad jeziorem Czos. W tamtej części jest cała taka część mieszkalna starsza. Tam jest taka przemysłowa, a po drugiej stronie jeziora są hotele i chyba tu są nawet dwa kempingi w tym miejscu, więc jeszcze tam pójdziemy. A tam jest taki cypel, półwysep, na którym jest jednostka wojskowa i są też stoki narciarskie. A tu w tym miejscu jest amfiteatr, gdzie się odbywa mazurska noc kabaretowa, piknik country i inne imprezy. Zaraz puszczę dronka, to wszystko z góry wam pokażę ładnie. Jest problemik. Wstęp wzbroniony. Tu zawsze przez ten amfiteatr można było przejść sobie, ale chyba jakiś remont robią. I lipa. Będziemy musieli jakoś tamtędy chyba górą iść. Tu naokoło tego jeziora jest taka ścieżka. Można sobie jeździć na rowerze, spacerować albo biegać. I teraz idziemy zobaczyć ten kemping Cezar, który tam jest przy tamtych plażach. A tu się w ogóle okazało, że jest parkrun wzdłuż tego jeziora. Parkrun to jest taki cykl biegów na całym świecie w każdą sobotę o godzinie 9 na 5 km, pomiar czasu i za darmożkę. I ludzie na całym świecie zaliczają te parkruny i sobie codziennie, znaczy co tydzień biegają, zdobywają tam punkty, koszulki się dostaje za zaliczone jakieś setny, 500 i tak dalej, więc
Za tydzień u nas 500 parkrun na Pradze. Albo 600. 500.
tak?
No.
Biegniemy. Tu na górze jest ten kemping Cezar, a tu jest jakiś bar, plac zabaw i plaża. Pewnie tutaj w lato to kupę ludzi jest, jakieś hamaczki, huśtawki. A tu chyba ostatni biegacze kończą rywalizację teraz.
Baba z aparatem.
Weź.
Czai się w trzcinie. Jak chrząszcz. W trzcinie. W trzcinie. Zagadka. Co to za ptak, który wydaje dźwięk jak zepsuta pompka podczas pompowania koła. A w ogóle wpadliśmy na super pomysł, żeby obiec to jezioro całe naokoło. O tam, o tam, o tam, o tam, i o tam, i o tam, i o tam, i tu. Tu się zaczyna ten kemping, gdzie ten wielki napis piwo. Nawet są chyba jakieś parcelki takie kaskadowe. A tu z drugiej strony już jest boisko do kosza, do siaty, bar, ping-pong, plac zabaw wielki, plaża i pomosty. Ale zamknięty ten kemping. Nie wiadomo, kiedy otwierają. 3 gwiazdki są. Znaleźliśmy kemping numer 2, Discovery Mazury. Idziemy zobaczyć, jak to wygląda. No dobra, doszliśmy do kempingu Discovery Mazury. Agroturystyka, tak to wygląda. Nie wiem, czy to jest otwarte, czy to jest zamknięte. Nie wygląda, jakby było tu coś działającego i się zastanawiam, dlaczego. Bo w hotelu, w którym jesteśmy, jest połowa marca, są setki osób, dziki tłum, a wszystkie kempingi na Mazurach zamknięte. Chcieliśmy znaleźć jakiś kemping na Mazurach na święta wielkanocne za 2 tygodnie. Obdzwoniliśmy kilka, wszystko zamknięte.
Nie wszystko.
Prawie wszystko.
Jedziemy na Mazury. Na Wielkanoc.
No jeden kemping stwierdził, że jak zrezygnowaliśmy z toalet i chcieliśmy, żeby tylko była możliwość podłączenia się do prądu i pobrania wody, no to stwierdzili, że spoko, że możemy wpadać. Ale tak generalnie wszystko zamknięte, a hotele zawalone. Ja się pytam, dlaczego tak jest? Dlaczego nie chcecie jeździć na Mazury na kemping w marcu?
Dlaczego tu nie ma żadnej flagi?
To co? Powiedziało się A, to trzeba powiedzieć biegając B. Sarna się patrzy.
No to co? Zaczynamy to okrążenie wokół jeziorka. Tu obok amfiteatru jest kolejnych kilka hoteli przyklejonych do siebie. Też widać, że jest pełno. A my próbujemy znaleźć zejście na dół. Wbiegliśmy na teren hotelu, bo tu nigdzie nie ma zejścia, a tu jest jakieś... O, po schodkach. Otwarte czy zamknięte? Otwarte czy zamknięte? Otwarte czy zamknięte? Będziemy wracali czy nie będziemy? Jeee. I tu, gdzie się kończą hotele, zaczyna się dalej ścieżka, ale szutrowa. I pięknie jest wzdłuż jeziora, można sobie biec. Dobiegliśmy do źródła. Do źródełka miłości. Musisz się opić, żeby być pełną miłości.
Ja jestem pełna miłości. Ty musisz się napić.
Pij.
Pij, ty.
Pij. <laughs> Wali trochę kanalizą.
Ty pij. Wrzucę cię do tego źródełka. O, nie.
Na mapie nie było drogi, ale na hitmapie było wypalone. Więc stwierdziłem, jak jest wypalone, to przejście na pewno jest. No i jakieś jest. I teraz dochodzimy do stoku narciarskiego. Zaraz będziemy pod tą górę podchodzili. Zobaczcie, tu jest stok narciarski. Jeden wyciąg, drugi. Tam jeszcze nawet trochę śniegu leży. A tutaj jest kemping numer 3. Na tych półeczkach zrobiony. Też nikogo nie ma, ale widać są słupki z prądem. I tu obok plaża, jeziorko. Fajnie. Tu na tym kempingu to dużo miejsca. Jest jedna przyczepka. Chyba właściciela. Z drugiej strony też są parcelki z fajnym widokiem. Cima Koppi zdobyta. A tam jeszcze będziemy biec. I tam, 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 tam i tam. I tu pod górkę. Dobiegliśmy do końca jeziora. 5,5 kilometra. Teraz wracamy drugą stroną. Uff, ciepło. Dobiegliśmy do miasta i teraz wracamy nad jeziorko. Jakaś nowa droga tu się pojawiła. Nie było jej tu kiedyś. To skocznia narciarska. Możemy iść na górę zobaczyć. Tu jest przystanek mazurskiej pętli rowerowej. Tam są chyba toalety. Tu taka wiatka, a tu wieża. Jak ktoś lubi dużo jeździć na rowerze i chce sobie wycieczkę 200 km zrobić, to może sobie tą trasą przez Mazury przejechać.
I co tu jest? Widok na jeziorko. My tam biegniemy. Tam jest ten cypel z wojskiem. Tam są te wyciągi. A tam zawracaliśmy.
Wszystko się obudziło do życia. Jest tu milion małych robali.
A tu zobacz, jaką plażę mają. Jakiś plac zabaw, plaża, kąpieliska. Jakaś wieża do skakania, kurde. Fajnie tu mają w tym Mrągowie. Już prawie dyszka wybiła, a my jeszcze tam biegniemy do hotelu. Jeszcze kawałeczek. Teraz wbiegamy w tą najstarszą część miasta. I dotarliśmy nad jakieś molo miejskie, gdzie można podziwiać jeziorko. I co? Zmęczona?
Nasi tu byli.
O, zobacz. Hip Hop Festival będzie w czerwcu. Może przyjedziemy poskakać. Wydaje mi się, że już tu kiedyś byłem. No dobra. Piątka, jezioro okrążone. Niecałe 12 km. Godzinka z hakiem. Idziemy. Idziemy się kąpać. A te sarny albinosy cały czas tu stoją.
Nic się nie boją.
Umyliśmy się i znowu jesteśmy nad jeziorem. Bo już jest 13, my dopiero mamy 19 tysięcy kroków. Idziemy szukać frytek. Ewa, nic nie mówiłaś, że masz nowy biznes. Tutaj, proszę Państwa, takie oto małe jeziorko jest o. A tu jest o, King Kebab z frytkami o. Chciałaś duże. To masz. Kula pasztetula z truchłem kury.
Wiecie, ile kosztowały te frytki?
12.
No.
A falafele 11. No powiem wam, że ten lokal trochę nas zaskoczył, bo wygląda tak średnio. Znaczy nie wygląda źle, ale nie jest jakimś tam super lokalem. Ale tak, falafele świeże, w lodówce były, nie mrożone. Warzywka też świeże, nie żadne kiszonki. Smaczne sosy, frytki smakowały jak w McDonaldzie, tylko porcja była 3 razy większa. I ceny takie jak w Warszawie były 10 lat temu.
Więc chyba się jednak da. Widać, tu są niższe koszty. Za całość zapłaciliśmy za dwie osoby frytki, kebaby i cola jedna 45 zł. Ta chmura tu idzie. Uciekamy. Ewa, uciekamy. Bo nas zmoczy zaraz. Chodź. Szybko. Pora rozstrzygnąć, kto gotuje w przyszłym tygodniu. Dziękuję za spotkanie. Kto gotuje w tym tygodniu?
Ty.
Ty. 2-1 wygrałem.
Fryteczki <laughs> cały tydzień.
2-1. Teraz idziemy ograć teścia w kręgle. W bilet, w kręgle. Strike. Ach. Kto wygrał w kręgle?
Ja.
Nieprawda.
Ja.
Nie.
Ja.
Nie. Mrągowo, dzień trzeci. Ale dziś już nic nie będziemy nagrywać, bo zaraz spadamy do domu. Zobaczcie jeszcze ten film. Według spersonalizowanych algorytmów YouTube'a czeka właśnie na was coś tam super ciekawego. A my się żegnamy
Zachęciłeś, Zajutku.
i do zobaczenia.
Cześć!